Dziś pijemy wino HEREDAD BAEZ, wino hiszpańskie, 2019 rocznik, ze szczepu Merlot. Jeżeli chodzi o ilość alkoholu, a butelka taka bardzo, bardzo fajna, z przetłoczeniami. Eee, 13% alkoholu, czerwone, wytrawne. No i więcej za dużo o nim nie opisali. Eee, Region za to jest zaznaczony. Wino de la Tierra da Castilla. O, taki. Eee, I co? Oznaczone jest region, szczep i wytrawność. Bardzo wytrawny rocznik, 2019 rocznik. Eee, Wydaje mi się, że to są oznaczenia takie Lidlowe. Czyli najprawdopodobniej kupione w Lidlu. O, takie ciemne, aż takie delikatnie mętne jakby. Może być ciężkie.
Myślę, że hiszpańskie wina to nie są przeważnie.
No, Rioja na przykład, nie?
Pachnie ładnie też takie.
Ale czekoladą?
Ładnie, takie
Możliwe.
Tak, tak.
kwiatuszki
Deserowo.
No, czekoladą.
też.
Tak.
No,
Kwiatuszki.
I kwiaty.
czekoladą też.
Tak.
Ale niech się wyoddycha.
No, no trochę się dycha, dychało już. No może za krótko. Ale kolor taki intensywny, intensywny, ciemny, ciemny bardzo.
Ale właśnie i ta mętność to powoduje, yy, że to wino bogate przeważnie jest,
Ale
Mhm.
wiesz?
bo to czekolada i nie deserowa, tylko słodkie jakieś.
Mm, w cukier idzie.
Mhm.
Ale to jest, to jest yy, wytrawne wino.
Czekolada.
Wytrawne. Znaczy w cukier, w sensie jest pełne, jest bardzo pełne, takie gęste aż.
Tak.
Mm, ciężkie, cierpkie, w sensie taniczne mega.
Ciężkie, tak.
No tak pod, pod Rioję trochę po, po, podchodzi.
No ale pierwsze
Pierwszy to słodkie.
tak, słodycz. yy,
Bożeż, myślę, słodkie wino?
Mm, nie, no wytrawne jest ewidentnie. Znaczy jest wytrawne, aczkolwiek...
O, dobra. Drugi.
Już na koniec to nie ta słodycz mija, ale patrzcie, jak się utrzymują te, te taniny, no nie?
Mhm. Ale czekolada, taniny. Ja bym powiedział Rioja tak, że w ciemno pił to.
Ale z, albo słodkie.
I jeszcze jakiś właśnie
Ale tanin niesamowita ilość.
Mhm.
dziwny taki posmak jakiś jest.
Bo to czekolada, śliwka suszona może.
Czekolada.
Mhm. Tak.
Ojej.
Mm?
Ojej, ojej, no śliwka taka, że ojej.
Ale taka wędzona aż.
Mhm. Tak.
No taka dla babci.
Tak, wędzona taka, no wyraźnie wędzona śliwka.
Wszystko dobrze, tylko
Za dużo.
Nie no, bo takie a, aż pełne takie, takie esencja wina, jakby ktoś w ogóle mm, wodę odparował
Tak.
Tak.
i
Mówisz, że dolać wody i by było dobre.
dolać wody. Tak, dolać wody i by było takie pi.
I było lepsze.
Nie, no po prostu jest takie aż ciężkie, nie, takie gęste,
Tak.
Jest ciężkie, gęste.
gęste, jest ciężkie. No ja bym, jeszcze raz powtórzę, jakbym w ciemno pił, to bym powiedział Rioja, że to jest taka całkiem, całkiem przyjemna Rioja, ale to
Patrz, jakie z tym zacieki. Tak. Ale trochę właśnie za mało kwasu ma.
Exclusive Edition.
Aha.
A, szczep Merlot, nie wiem, czy mówiłem.
Mhm.
Okej.
Tak, właśnie ta czekolada pewnie też powoduje yy, słodycz taką, nie?
Mm.
Że to trochę w cukier idzie na początku.
I co?
Mm.
Lepiej?
Tak.
Czyli po dodaniu wody?
Zyskuję.
Z bąbelkami. I tak patrzcie, jakie ciemne.
Bo to w kolorze
Po
Ale,
krwi.
dodaniu wody.
ale wiecie co, na, na, na południu często dodaje się gdzieś tam do obiadu, jak wino się pije, to
Tak.
Mhm.
tam wody się dolewa.
Tak, bo to takie ciężkie,
Ale mega taniczne.
stężone, taniczne, aromatyczne.
No taki koncentrat wina.
Tak.
I idzie, no w kwasowość nie idzie, jednak tak trochę, trochę w cukier, takie.
Takie do mięsiwa takiego,
Tak.
Tak.
y, dziczyzny, no takie z grilla, no nie, takie.
Coś grilla, no.
Mhm.
Takiej mówisz przesolonej.
Tak, tak, takie
O, właśnie do przesu.
Takiej duszonej.
stejków, tak.
Tak, jakby było taka słone, słone mięcho takie, to, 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 to by neutralizowało fajnie.
Mhm, tak, to to się nadaje właśnie.
Dobra, to ja biorę naszą dziczyznę. Zobaczymy jak to się...
Ja nie chcę. Lepiej?
No podbija fajnie smak.
Mhm.
Także tak, zdecydowanie. Mhm.
Ale powiedzcie coś dobrego.
Więcej śliwki jeszcze wychodzi.
No tak, właśnie taki jest y, taki wysoki stan stężenia, nie? Tego
Mhm.
No gęste, takie wino bardzo, bardzo gęste.
wina jest.
No dobra, oceniamy?
Ja nie umiem, nie umiem tego ocenić.
Dlaczego? E, Bo, dobra, w kategorii czy by ci, czy, czy by ci się podobało?
Jak to rozcieńczę, będzie mi się podobało.
Dobra, w kategorii gatunek wina. Czyli ja bym tutaj tak taka Rioja.
Tak, zdecydowanie.
Mhm.
No ale to omijasz Rioję, <laughs> naprawdę?
Omijam.
Okej.
Nie no, wino takie dosyć zacne. No, nie dla każdego to trzeba...
No tak.
Dlatego proszę ocencie, a ja powiem na ile ja to oceniam.
Ja to bym takie, taką ósemkę dał.
Mm, Ja też ósemkę.
Ja bym dała piątkę, szóstkę.
Nie, ja ósemkę jest dobre, jest
Mo może...
Nie, y, dla mnie właśnie, żeby w słodycz tak nie szło.
stężone, no tylko kwasowości brakuje mi.
No.
Ja tak myślałem 7,5.
Mhm. Ja osiem.
Dobra. 8, 8, 7,5.
Dodałam wody i dam siedem. Naprawdę dobre.
7. 7. Eee, nie no, 8, takie się, no dobra.
Czyli osiem. Siedem i pół, siedem,
Taka słaba ósemka będzie.
Słaba ósemka.
osiem, osiem. No osiem minus.
Tak, tak wychodzi.
Okej. Może nie jesteśmy akurat fanami takiego, wolimy wina, wolimy coś bardziej kwasowego, ale dla fanów Riojy jak najbardziej polecamy. E, Czy dla kogoś, kto lubi mega dużą ilość tanin, e, takie bardzo skoncentrowane wino, które idzie w słodycz, delikatnie, ale skręca gdzieś w tym kierunku, to naprawdę no, jest okej.
Mhm.
Taka esencja wina.
Mhm.
Także co? Butelka ładna. Od nas ósemka.
Osiem minus.
8 minus.
No taka.
Także całkiem przyzwoita ocena. I co? Ch- chyba w Lidlu. Jakby ktoś coś wiedział, gdzie to, gdzie to można kupić.
Ale jest dobre.
Jest dobre. Wypijemy, tak?
Z wodą.
Okej, dobra.
Oczywiście.
Także od nas ósemeczka i pozdrawiamy Was ciepło.
I polecamy.
Jakby ktoś, tak polecamy, jakby ktoś wiedział, gdzie to kupuje, kupić te wino, to prosimy o info. Według mnie to jest właśnie z Lidla, ale mogę się mylić. Także pozdrawiamy i polecamy.